Znajdujemy się obecnie na e, targach Szkół Pracy i Zawodów na Hali Mistrzów. Postanowiliśmy zapytać się e, osób promujących swoje szkoły, dlaczego warto przyjść właśnie, dlaczego warto przyjść do czwartego liceum.
Do ich placówki.
Moim zdaniem warto przyjść do czwartego liceum, ponieważ yy, no jest bardzo dużo atrakcji. To jest bardzo fajna szkoła. Jest forum, na którym spotyka się dużo ludzi, a w takich szkołach jest bardzo rzadko. Mamy strzelnicę, mamy bardzo dużą salę gimnastyczną, w którym odgrywają się różne mecze. No nie wiem, ja chodzę tutaj do tej szkoły już cztery lata, bo chodziłam też do gimnazjum, teraz jest czwarty rok i jestem z niej bardzo zadowolona, naprawdę.
Panie dyrektorze, dlaczego warto przyjść do pańskiej szkoły?
Oferta edukacyjna nasza różni się od innych liceów. Ujmujemy to, co wszystkie licea ogólnokształcące plus, szczególnie nastawiamy się na języki obce i to mamy tą przewagę nad innymi liceami. Ponadto y, doskonała kadra pedagogiczna, położenie budynku i klimat. Klimat i duch tej szkoły zachęca do przyjścia w nasze progi.
Dlaczego warto dbać o urodę?
W dzisiejszych czasach uroda jest najważniejsza. Zwraca się uwagę przede wszystkim na wygląd zewnętrzny. Warto teraz podkreślić oczy, ponieważ one się pierwsze rzucają, kiedy patrzymy na twarz. No to by było na tyle.
Ekonomicznych to wybierając nas inwestujesz w siebie. Jak ty się do tego odniesiesz jako uczennica?
No, nasza szkoła kładzie nacisk duży na naukę, co prawda, ale no, my się rozwijamy. No, wzbogacamy się o wiedzę, no a później możemy zdobyć zawód.
Czym szczyci się zespół szkół w Tucholi i jak byście ją zareklamowali?
A więc Technikum Leśne w Tucholi szczyci się tym, że hodujemy, no można tak powiedzieć, hodujemy przyszłych leśników, przyszłe pokolenie leśników, którzy może tutaj również będą pracowały w tych lasach. Szczycimy się też świetnymi sokolnikami, jak i pilarzami oraz sygnalistami. No i zapraszamy do nas na dni otwarte, które odbędą się czternastego kwietnia.
A jeszcze takie pytanie, jak e, tutaj przybyli uczniowie reagują na zwierzęta?
Tutaj ci, którzy tutaj są, troszeczkę ze strachem, troszeczkę ze zainteresowaniem, ale raczej przyjaźnie.
Chełmin to szkoła z przyszłością dająca wiele możliwości i oferuje technik analityk, technik hotelarstwa, technik obsługi turystycznej, technik ochrony środowiska, technik kelner, technik żywienia i usługi gastronomicznej. Również są u nas zawodo- szkoły zawodowe, fryzjer i kucharz.